Zotac Z sześćdziesiąt osiem I T X WiFi to płyta główna jedyna w swoim rodzaju. Odróżnia się ona od innych urządzeń tego typu swoimi wymiarami. Mamy tu do czynienia z miniaturową konstrukcją w formacie M I T X, z którą zadziałają między innymi procesory Core i siedem. Oznacza to, że Zotac pozwoli nam złożyć komputer stacjonarny, który będzie nie tylko mały, ale także bardzo wydajny. Jest to płyta główna przeznaczona dla procesorów o architekturze Sandy Bridge. Znajdują się na niej dwa banki pamięci D D R trzy dwa tysiące sto trzydzieści trzy oraz jeden slot P C I Express razy szesnaście, co oznacza, że na tej płycie głównej umieścimy nie tylko wydajny procesor, ale też bardzo dobrą kartę graficzną. Zotac został wyposażony w ładne i sporych rozmiarów pasywne chłodzenie, które pokrywa zarówno chipset, jak też sekcję zasilania. Pod tym względem nie mamy płycie nic do zarzucenia. Zintegrowaną kartą dźwiękową jest tu układ Realtek A L C osiemset dziewięćdziesiąt dwa, która powinna zadowolić większość użytkowników komputerów. Jakość dźwięku jest tu wystarczająca do grania, słuchania muzyki czy oglądania filmów. Zotac został wyposażony w chipset Intel Z sześćdziesiąt osiem, przez co spodoba się entuzjastom. Jest to jedyny układ, który pozwala na pełne wykorzystywanie wszystkich możliwości najnowszych procesorów Intela, to jest na ich podkręcanie oraz wykorzystywanie zintegrowanej grafiki. Funkcjonalność ta przyda się zwłaszcza w sytuacji, gdy uszkodzona zostanie dedykowana karta graficzna. Wówczas nie będziemy musieli szukać następnego akceleratora i przez czas trwania awarii korzystać będziemy mogli ze zintegrowanej karty graficznej. Płyta nie ma zbyt bogatej gamy wejść i wyjść, jednak jest to zrozumiałe ze względu na wymiary konstrukcji. Szkoda jedynie, że zabrakło tu portów eSATA oraz FireWire. Zotac Z sześćdziesiąt osiem I T X WiFi to konstrukcja niecodzienna i nie powinno się jej testować w zwyczajny sposób. Jest to bowiem płyta bardzo mała i wyposażona w moduł WiFi, co jest bardzo rzadko spotykane. Testowana płyta nie ma szerokiej gamy interfejsów, nie zainstalujemy na niej dużego chłodzenia, a jej BIOS nie pozwoli na pełne wykorzystanie możliwości procesora. Są to jednak wady, których nie dało się ustrzec podczas projektowania tej płyty. Jeśli szukacie małej płyty głównej przeznaczonej dla procesorów Intel Core i trzy, i pięć oraz i siedem, będzie to bardzo dobry wybór.